Ten dom dla młodej rodziny łączy przytulne wnętrza i funkcjonalny projekt. Pokażę Wam, w jaki sposób można delikatnie wydzielić kuchnię otwartą na salon za pomocą zabudowy kominka. Zobaczycie też, jak duże przesuwne okno pomaga zintegrować część dzienną z pięknym tarasem. Zapraszam! Dzisiaj odwiedzamy architekt wnętrz Martę Prokopiuk, która w domu dla siebie i swojej rodziny postawiła na ciepłe w odbiorze drewno. Zestawienie podobnych materiałów, tak w strefie dziennej, jak i na tarasie, sprawia, że granica między wnętrzem a ogrodem ulega zatarciu.
Takie było założenie, żeby ta przestrzeń jakby zlała nam się w jedno, wyszła i otworzyła się nam na zewnątrz. Dlatego zdecydowaliśmy się na użycie deski na tarasie. Konstrukcja zadaszenia też jest w kolorze grafitowym, czyli nawiązujących do okien, do elementów jakichś szarości, które pojawiają się tutaj u nas w pomieszczeniu. Projektując ten dom, zależało mi na tym, żeby właśnie te pomieszczenia były takie jasne, ciepłe i przytulne. Stąd kremy, lekkie biele, gdzieniegdzie szarości, drewno i cegła, no elementy, które nie znudzą nam się tam po 5 latach, tylko będą z nami przez jakieś kolejne może 10-15 lat.
W tym odcinku skupimy się na praktycznych aspektach projektowania domowej przestrzeni. Pokażemy, jak sprawić, by pokój rósł razem z dzieckiem, jak stworzyć sielski klimat w sypialni mimo ograniczonego metrażu oraz co takiego sprawia, że nawet nieduża strefa wejściowa będzie wizytówką domu.
Fajnym patentem jest umieszczenie paska LEDowego, zwłaszcza kiedy wchodzimy gdzieś wszyscy razem z zakupami i nie mamy wolnych rąk, żeby zapalić światło, to automatycznie na czujkę ruchu ten pasek LEDowy nam się zapala, więc możemy swobodnie się rozebrać, odłożyć wszystkie rzeczy. Fajne zastosowanie ma też wnęka pod szafą na buty, więc teoretycznie te buty nie stoją nam jakby przed szafą, nie musimy ich wkładać też do szafy, tylko jest fajna wnęka przeznaczona na obuwie.
Kominek w salonie pełni dwojaką funkcję. Z jednej strony pozwala wyczarować nastrój, a z drugiej dyskretnie zasłania kuchnię.
Zależało mi na maksymalnym otwarciu tej przestrzeni. W pierwotnym projekcie tego budynku mieliśmy tutaj ściankę działową, która nam trochę zakręcała w stronę kominka. Ja zdecydowałam się ją usunąć na tyle, na ile pozwoliła mi konstrukcja, czyli zostawiłam ściankę nośną i zostawiłam część tutaj tą od kominka. Dzięki temu zyskaliśmy fajną wnękę na drewno, no i zyskaliśmy dojście jakby do kuchni z każdej części praktycznie tego domu. W części salonowej zdecydowałam się faktycznie troszkę tą przestrzeń wydzielić. Zastosowałam lamele drewnopodobne, które później przewijają nam się w kolejnych pomieszczeniach tego domu.
Kuchnia jest bardzo subtelna i podoba mi się, że mamy różne rodzaje frontów.
Na zabudowie niskiej mamy fronty gładkie w kolorze jasnym szarym, a fronty górne mamy w odcieniu takiej zgaszonej bieli, jest takim delikatnym frezem, dekorem, troszkę nam urozmaica jakby wygląd tej kuchni. W mojej kuchni zdecydowałam się głównie na użycie szuflad. Praktycznie na dole w niskiej zabudowie mam same szuflady. Fronty, które wyglądają na fronty otwierane, są również szufladami. Tutaj mamy umieszczone wszystkie talerze, kubki, także myślę, że szuflady jak najbardziej sprawdzą się w użytkowaniu.
Materiały i kolory widoczne na parterze płynnie przechodzą na piętro, gdzie urządzono strefę prywatną. No tutaj mamy troszeczkę inny klimat.
Pojawiły się nowe elementy, takie jak sztukateria. Widzimy sztukaterię na ścianie i wokoło sufitu jako listwa przysufitowa. Zdecydowałam się na szafę z frontami żaluzjowymi, dzięki czemu ta przestrzeń jest bardziej lekka i nie przytłacza. Sypialnia to jest taki troszkę nasz azyl z elementami takimi boho, wiklina, gdzieniegdzie jest plecionka, także to myślę, że też nadaje takiego ciepła wnętrzom.
Bardzo mi się też podoba Twoje łóżko. Może powiedzmy coś więcej na temat tego konkretnego modelu.
Tego typu łóżka charakteryzują się tym, że nie mają obramowania bocznego ani z przodu. I takie łóżka sprawdzą się głównie w takich mniejszych pomieszczeniach, gdyż zawsze jakby zaoszczędzimy te 10-15 cm i na szerokości, i na długości łóżka. Samo w sobie łóżko kontynentalne i tak jest wysokie. My dodatkowo jeszcze zastosowaliśmy materac, który ma 20-25 cm wysokości.
No tutaj to taki prawdziwy salon kąpielowy.
Faktycznie powierzchnia tego pomieszczenia pozwoliła nam na użycie takiego nietypowego rozwiązania, czyli rezygnację z szyby prysznicowej. Dzięki temu jeszcze bardziej otworzyliśmy tą przestrzeń.
A jak to się sprawdza w takim codziennym użytkowaniu?
Bardzo dobrze, my się już generalnie przyzwyczailiśmy. Powiem szczerze, że na początku w planach była ta szyba tutaj ujęta, ale po czasie, jak zaczęliśmy korzystać z tego prysznica, to stwierdziliśmy, że ona jest zupełnie niepotrzebna. Chodzi głównie o to, żeby był odpowiednio dobrze zrobiony spadek tutaj w prysznicu.
I tutaj znowu mamy fronty żaluzjowe i płytki imitujące drewno.
Tak, ale zauważ, że dodatkowym elementem, który się tutaj pojawił, dosyć ciekawym i podkreślającym jakby zabudowę wanny, jest kompozycja z płytek w kształcie plastru miodu, które się rozchodzą jakby w głąb łazienki. W związku z tym, że ta łazienka ma aż 15 m2, zdecydowałam się na to, aby zabudować ją dodatkową karton gipsem. Dzięki temu schowaliśmy stelaż podtynkowy do WC, schowaliśmy zestaw podtynkowy do prysznica, zyskaliśmy tym samym półkę oraz miejsce na przechowywanie.
Wspominałaś, że to jest pokój, który rośnie razem z dzieckiem. O co tutaj chodzi?
Wszystkie meble zostały tutaj zrobione na zamówienie według mojego projektu. Musimy pamiętać o tym, że faktycznie dzieci z czasem nam rosną i półeczki do zabawy przekształcają się potem w półki na książki, tudzież miejsce na biurko. Dlatego warto pamiętać, żeby na wczesnym etapie projektowym zorganizować we właściwym miejscu gniazdka. Tak też mamy na przykład w tym przypadku, gdzie zrobiłam gniazdka już typowo do podłączenia pod biurko, pod internet, pod komputer. Czyli jeśli mała urośnie, to po prostu demontujemy tą półeczkę i w tym miejscu stawiamy sobie biurko. Projekt szafy to nie tylko wygląd zewnętrzny, ale też jej wnętrze. I tutaj też zdecydowałam się na taki motyw wyciąganej półki, czyli mamy zastosowane bolce, dzięki którym właśnie półkę możemy zdemontować. Jeśli dziecko nam podrośnie, to automatycznie możemy też powiesić dłuższe ubranka.
Bardzo fajnym elementem w tym pokoju jest też wielkoformatowa tapeta.
Tak, tapeta dodatkowo ma jeszcze funkcję zmywalną, także jeśli dziecko pokoloruje nam gdzieś kredkami jakąś część tapety, to możemy swobodnie to zmyć. I tak jak powiedziałaś, tapeta jest podzielona na większe części. To jest zaleta tej tapety, że faktycznie te łączenia są tylko tak naprawdę w dwóch miejscach, bo mamy je tutaj i tam pod skosem.
Wspominałaś też, że Twoja córeczka bardzo lubi czytać. Powiedz, jakie udogodnienia dla małej czytelniczki się tutaj znalazły?
Ma tutaj półeczki specjalnie na takiej wysokości, na której ona dosięgnie sobie sama te książeczki i będzie w stanie sama je wyciągnąć. Także to jest jakby też taki dodatkowy atut tych mebli, które robiliśmy na zamówienie, żeby one też były odpowiedniej wielkości. Myślę, że takim korzystnym pomysłem jest zagospodarowanie pralni obok łazienki na piętrze. W tym przypadku właśnie tak jak u nas mamy łazienkę obok, więc wszelka jakaś tam brudna bielizna od razu jest po drodze wrzucana do pralki. Także myślę, że to rozwiązanie na pewno w domkach jednorodzinnych się sprawdzi.